A ja porozmawiam jeszcze o tych symbolach komunistycznych, bo w Polsce mam wrażenie, to jest jednak tak, że ciągle można chodzić w koszulce z Che Guevarą, który, co tu gadać, był komunistą i miał...
Mhm. Z krwi i kości. I nawet krwi i kości trochę zostawił po sobie.
No właśnie, ale na przykład jednak analogiczny przywódca nazistowski nie wchodziłby w grę. Dlaczego żyjemy w takim dziwnym świecie? To ciągle jest spadek po komunie, czy nie wiem, moda?
Raczej moda, myślę, że moda. Został wykreowany przez te lata komunistyczne Che Guevara, z Che Guevary, z bandyty zrobiono bohatera. Podobnie jak na Ukrainie z Bandery robi się bohatera.
Znowu.
To są bardzo, bardzo duże analogie. No. Jeden i drugi według propagandy działali w imieniu, pierwszy mówi o Che Guevarze, działał w imieniu ludu pracującego miast i wsi i tutaj te ofiary były usprawiedliwione. I podobnie Ukraińcy tłumaczą Banderę, że on działał w imię samostojnej Ukrainy.
No dobra, skoro pan już bardzo chce porozmawiać o Banderze, to porozmawiajmy.
Nie, ja nie chcę rozmawiać o Banderze. Ja nie chcę w ogóle, jak chciałem, moim marzeniem jest, by w Polsce słowo Bandera w ogóle nie padało w żadnej dyspucie. Ale do tego potrzebna jest zmiana ustawy o IPN-ie i wrzucenie zakazu banderyzmu.
Ale zaraz, zaraz, sekundę. Panie Pawle, ale jaki zakaz banderyzmu? Nie ma w Polsce sił banderowskich. Nie ma w Polsce ludzi, którzy wychwalają Banderę.
Proszę pana, ale nie, proszę pana, no proszę mi nie mówić, że nie ma, dlatego że rozpoczynają się te banderowskie parady w okolicach Przemyśla, w samym Przemyślu, w okolicach Przemyśla, na tych tak zwanych kresach, więc takie zdarzenia nie są spenalizowane. Można spokojnie chodzić z symboliką banderowską w Polsce, z tymi czarno-czerwonymi, no na przykład flaga czerwono-czarna.
Ale które to jest symbolika?
Samo jest wielokrotnie Bandera jest wymieniany, czy wskazywany, są czczeni, czy jakby są cmentarze banderowskie stają się przedmiotami kultu, więc to powinno być zakazane. To jest tak, jak czcilibyśmy, nie wiem, za chwileczkę, proszę pana, jeszcze jeden krok i będą mogli spokojnie Ukraińcy jeździć po Polsce w mundurach SS Galizien.
Myślę, że to nie nastąpi, pan doskonale o tym wie, ale niech się pan nie gniewa, ale mam wrażenie, że to jest...
Proszę pana, niekoniecznie, dlatego że we Lwowie na przykład przy ostatnim rajdzie starych samochodów występował zespół ukraiński ubrany w mundury SS Galizien.
Bardzo to wszystko pana boli i ja to rozumiem.
No pana nie?
Wie pan co, mniej mnie boli to, co się dzieje na Ukrainie i jakie oni mają kłopoty ze swoją pamięcią, niż to, że my mamy kłopoty z własną. To mnie mniej boli, tak. I to, że na przykład w Polsce ciągle...
Proszę pana, i widzę mimo wszystko różnicę między działalnością pana Gierka a działalnością pana Szuchewycza. No na Boga.
Tak, ilość ofiar zdecydowanie jest inna, to prawda, ale nikt nie broni teraz ani Bandery, ani Szuchewycza, nikt nie broni ukraińskich nacjonalistów.
Ale przyzwala, przymyka się oczy na to, by w Polsce miały miejsca zdarzenia polegające na choćby w sposób pośredni promowaniu banderyzmu.
Dobrze.
Mówię o tych paradach.
Dobra, zostawmy już Banderę, bo jak nie partiokracja, to banderyzm. Wiedziałem, że to się musi źle skończyć.
No proszę nie przesadzać, bo pan nakierunkowuje rozmowę akurat w te klimaty, w te rejony.
Panie